Klub Nart Wodnych Jaworzno to zespół twardych i zdeterminowanych zawodników, którzy poradzili sobie z problemami, które pojawiły się na początku tego sezonu. Mimo to odnieśli pasmo sukcesów w zawodach o Mistrzostwo Polski w jeździe na nartach wodnych, w slalomie i w jeździe figurowej. Ale zacznijmy od początku. Tuż na początku sezonu dwa tysiące jedenastego w klubie Nart Wodnych Jaworzno popsuła się klubowa motorówka. Udało się ją naprawić dopiero pod koniec czerwca, co skutkowało tym, że nasi zawodnicy nie mogli uczestniczyć w zawodach Silesia Cup jedenastego dwunastego czerwca. Okazało się jednak, iż przeciwności i utrudnienia nie przeszkodziły im w osiągnięciu sukcesu w tegorocznych zawodach.
Wszyscy rekordy życiowe pobili po prostu, dlatego że to był ich pierwszy start, ale ogólnie wynik bardzo dobry.
Pod bacznym okiem swojego trenera, pana Andrzeja Cholewa, przygotowali się do nadchodzących zawodów. Zawody to Mistrzostwa Polski w jeździe figurowej za motorówką. Odbywały się już w Żninie w dniach siedemnastego i osiemnastego września, gdzie jaworzniccy zawodnicy ponownie osiągnęli ogromny sukces. W kategorii dziewcząt do lat czternastu czwarte miejsce zajęła Sara Kompert, szóste Karolina Haber, a dziesiąte Milena Byczkowska. W kategorii do lat czternastu chłopców Konrad Wędzicha zajął czwarte miejsce. Z ogromną radością informujemy, że w przedziale wiekowym do lat dwudziestu jeden zawodnik naszego klubu Gabriel Kuprewicz został wicemistrzem polskim w jeździe figurowej na nartach wodnych. Nasi zawodnicy do lat czternastu po raz pierwszy startowali w tej konkurencji. W sumie drużynowo plasujemy się na piątym miejscu.
Kalendarzowa jesień już trwa, a my jesteśmy tutaj w ośrodku Sosina, gdzie woda ma na pewno bardzo niską temperaturę. Ja sam bym się w niej na pewno nie zanurzył, ale jest ze mną tutaj czwórka śmiałków, która przed chwilą bez problemu zanurzyła się w tej wodzie i pływała na nartach wodnych. Co tutaj zaprezentowaliście przed chwilą?
Zaprezentowaliśmy jazdę czwórkami.
To chyba bardzo trudne jechać w cztery osoby, skoro na co dzień jeździcie pojedynczo.
No, wczoraj spróbowaliśmy, no i trener powiedział, że dzisiaj właśnie pokażemy, jak jedziemy w czwórkę.
E, tutaj zaobserwowaliśmy, że są narty wodne, jest wakeboard. Czym to się różni? Jakie to są w ogóle dziedziny?
W nartach wodnych są trzy różne dziedziny: slalom, figury i skoki, a w wake'u przeskakują przez kilwater.
Co jest najtrudniejsze i dlaczego?
Według mnie najtrudniejsze są skoki, ponieważ tutaj trzeba dobrze wywnioskować, kiedy trzeba najechać na falę i trzeba myśleć o tym, żeby jechać, żeby wyskoczyć prosto, ugiąć kolana, bo można zrobić mały błąd i może już się coś stać.
Jakie są wasze plany na przyszłość?
Jeździć przez cały czas i uczyć się tych trudniejszych figur, slalomu i skoków. Za rok będziemy uczyć się najazdów, bo skakać jeszcze nie.
Ja już zobaczyłem, co potrafią na nartach wodnych nasi śmiałkowie, a za chwilkę teraz zapraszam, porozmawiamy z młodszymi, najmłodszymi adeptami tej trudnej sztuki sportu.
Można, można. Trzymaj.
No sam się przekonałem, no bo jak to pierwszy raz przyszłem, to było ogólnie dobrze.
Mój brat chciał jeździć.
Mhm.
A to nie baliście się na początku, że to jest takie skomplikowane?
Nie, ja się nie bałem. Nie, ja się nie bałem. No i myślałem, że na początku myślałem, że to jest bardzo łatwe, a okazało się, że to jest trudniejsze niż bardzo łatwe.
Determinacja, samozaparcie i ewidentny talent naszych zawodników przyczyniły się do osiągnięcia sukcesów. Zawodnikom serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych osiągnięć.